Kogo pan nadepnął na odcisk? Wszystkim to bardzo dobrze widać w sandarzach. Ja mam wie. Pani... O tyle łatwą sytuację, że jak się rano budzę, to nie muszę się zastanawiać, kto jest moim przyjacielem, a kto jest moim przeciwnikiem, ponieważ nas politycznie zabić chcą dokładnie wszyscy, bo sprawiliśmy swoim pojawieniem się na scenie politycznej, że wszystkim wszyscy się muszą na nowo określić, nagle wszyscy muszą zacząć pracować nad programami, nagle się zacząć zastanawiać nad tym, jakie są przepływy elektoratów. Od 20 lat jakoś to szło, komu to przeszkadzało, pojawił się jakiś nowy człowiek, więc najprościej jest obrzucić go epitetami w próbę próbować ściągnąć do swojego poziomu, ale my się nie damy, ja się nie dam, po prostu mamy do zrobienia swoją bardzo konkretną pracę, którą staramy się wykonywać. My robimy swoje, jedziemy do przodu. Widzimy też, że rośnie poziom zaufania do nas, z czego się bardzo cieszę. Też mam taką świadomość, że to co robimy dzisiaj jest jest naprawdę jakoś nową jakością, jest naprawdę jakimś nowym sposobem patrzenia na politykę, a ja już byłem porównywany do wszystkich. Widzieliście na pewno, albo nie widzieliście jeszcze, jaki łomot zaczęliśmy teraz dostawać od, od jednych i od drugich, czyli od środowisk związanych z pisem i środowisk związanych z platformą. Może rzuciła wam się w oczy gadzinowa, bo trudno to powiedzieć inaczej, okładka dzisiejszego tygodnika w sieci. Też matławe okładki, które oni produkują. W środku teksty jak jeden taki, drugi taki, jeden zmanipulowany, drugi nie, ale tej okładki, pamiętam, Pamiętacie Tomasza Lisa w hitlerowskim mundurze. Pamiętacie Ewe Kopecz z granatem i w stroju, który miał sugerować, że jest w islamistyczną terrorystką. Pamiętacie, jakie robili okładki o uchodźcach. Pamiętacie Piotra Kraśkę w mundurze w Marka Tumanowicza czytającego dziennik telewizyjny. Teraz sobie zrobili okładkę ze mną, tak samo szmatławą, tak samo plugawą. To jest jedyne takie pismo, w którym okładki działają jak taka naprzemienna fontanna, z których raz wytryskuje wazelina, a innym razem gówno. Wazelinę mieli ostatnio przy obajku. To teraz musiało głównym strzelić i, w, i, i, i zrobić ze mną, ale to pokazuje, że się boją. Zrobili jakiś tekst o tym, że jeździłem po kościołach i mówiłem różne rzeczy: tak, jeździłem po kościołach, jeździłem też po bibliotekach, jeździłem też po domach kultury, jeździłem po salach wykładowych i wszędzie mówiłem to, co myślę. I również bardzo twardo i jasno mówiłem o tym, co myślę o łączeniu w. Polityki z Kościołem, co sądzę o, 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 o tym chorym mariażu, który ciągnie do grobu i państwo, i Kościół. To była fantastyczna część mojego życia, z której jestem niezwykle dumny. W tych, te, te setki spotkań wszędzie w Polsce, gdzie tylko byłem zapraszany, czy, czy karnoscy i ci propagandziści od nich nikt tego też nie doświadczył, co to jest móc rzeczywiście spotykać się z ludźmi w, i, i dobrze rozmawiać o Polsce. Dalej będę to robił, możecie mnie sobie nazywać kaznodzieją. Nadal zamierzam mówić ludziom wprost to, co myślę, nadal zamierzam. Zamierzam Być z nimi szczerym, nadal zamierzam mówić dokładnie, jak sprawy się mają i nazywać rzeczy po imieniu. TvP się oczywiście też za nas wzięła i zaczęła robić jakieś kretyńskie, zupełnie materiały w, na temat sytuacji w naszym ruchu, zmanipulowane, tak jak wszystko jest w, w, w tym szambie, które, które próbują wygenerować po to, żeby poniżyć swoich politycznych przeciwników. I teraz Wam powiem to, co Wy tak często mówicie tej stronie. Słychać Wycie? Znakomicie. Jeszcze głośniej prosimy. Mamy tym więcej motywacji do tego, żeby, żeby działać i Polskę rzeczywiście zmieniać, a każde takie ataki, które na nas kierujecie, są dowodem naszej siły, a nie naszej słabości.